Moi drodzy, ja się właśnie ogarniam do wyjścia, idę dzisiaj na e, włoski. Zobaczcie w sumie gdzie, tylko chciałam wam coś jeszcze powiedzieć. Się nagrywać i wrzucać te filmy, tylko nie do końca to ode mnie zależy, a jako że po prostu albo to ja jestem jakaś, nie wiem, dziwna, albo po prostu ludzie, z którymi pracuję. Nie wiem, kiedy pojawi się jakiś film, bo odechciewa mi się cokolwiek robić, także buziaki. Ja się starałam, nagrywałam, robiłam to, co mam robić, ale najwyraźniej to nie działa i nie da się po prostu współpracować, także trudno. No to nie współpracuję w takim razie i nie robię nic, także pozdro. Nie jest tak, że mam was w dupie, czy znudziło mi się nagrywanie, bo tak nie jest. Ale nic kompletnie nie mogę zrobić, nawet jakbym chciała cokolwiek, bo mam w głowie parę rozwiązań, których nie mogę po prostu zrobić, bo poniosę karę, także... Od jakiegoś czasu sytuacja z moimi filmami się powtarza i w ogóle i już mi się nie chce po prostu kłócić i to wszystko, także no tak. Zauważyłam, że na niektórych story poucinało mi początki wypowiedzi, ale chyba jest wszystko jasne, jak nie, to mogę wam jeszcze raz powiedzieć.